Wygrasz ze mną, możesz dostać moją gażę pełną, bez problemu. No a ty mi nic nie musisz stawiać.
Mateusz Bereźnicki z nami, dopiero co rozmawialiśmy po gali w Kaliszu, tam odniosłeś zwycięstwo w walce z Dariuszem Skopem, no ale potem w ringu jeszcze, tego nie słyszałem, udzieliłeś wywiadu, w którym rzuciłeś wyzwanie Arturowi Górskiemu, co tam w tej sprawie słychać.
Tak, powiedzmy, że rzuciłem takie lekkie wyzwanie. To dlatego, że słyszałem od powiedzmy wiarygodnych źródeł, co Artur mówił, że kogo by tam pokonał, nie pokonał. No i tak pomyślałem, Kalisz, w tamtym roku też walczył w Kaliszu. Był na deskach i jak sędzia liczył i było 10, to on wstał i miał wielkie pretensje. No to tak myślałem, czemu nie czwarta walka zawodowa, boksowałem z lepszymi i myślę, że fajnie by to wyglądało na rekordzie, gdybym z nim zaboksował, wygrał z nim. No ale niestety jest, powiedzmy, chroniony przez swojego trenera bardzo słusznie i myślę, że nie dojdzie do tej walki. No ale co, ja przeżyję.
Ja bym tego nie skreślał takiego tematu, ale widziałem, że rozgorzała dyskusja w mediach społecznościowych, głównie z trenerem, bo Artur sam się raczej nie odzywał.
No coś tam Artur mówił, ale trener to jest bardzo na nie. Szkoda, bo myślę, że fajnie byśmy mogli wypromować tą walkę. Myślę, że to by było na plus dla mnie i dla niego. No ale zobaczymy, tak jak mówisz, niczego nie można skreślać. No ale zobaczymy, ja robię swoje, on też coś tam robi, nie wiem co on robi, za bardzo tak nie śledzę go. Po prostu tam paru cruiserów znam w mojej wadze w Polsce, no i myślę, że na ten etap kariery spoko by była taka walka, bo powiedzmy nie jestem na tym etapie, żeby wyzywać takiego, nie wiem, Cieślaka czy tam Diablo Balskiego. No po prostu czemu miałbym to robić, jak to nie jest ten czas.
W tej dyskusji pojawił się wątek matematyki. Chodzi o finanse, mówmy wprost, tak? I mam wrażenie, że oni jakby postawili sprawę w ten sposób, że jeśli się znajdą pieniądze, to do walki może dojść.
Znaczy bardziej chodziło o to, że nie umiał liczyć, jak sędzia go liczył.
Tak, ale potem chyba trener wspomniał też o finansach.
Tak, jego trener wspomniał, że boksuje tylko za grube pieniądze, tak, co mnie troszeczkę rozśmieszyło, ponieważ jego ostatni rywal to też nie wiadomo kto jest, jakiś Słowak nieznany z wagi półciężkiej. No i myślę, że to nie były bardzo grube finanse.
Ja nawet nie zdawałem sobie sprawy, że na polskich galach są takie pieniądze.
Dokładnie, dokładnie. Ja nie wiedziałem, że już się boksuje o takie grube pieniądze, że muszę aż tyle dać, tak? Ale może kiedyś będę dawał takie stawki, żeby Artur ze mną <laughs> zaboksował. No ale ja się nie proszę o tą walkę. Ja myślę, że powiedzmy ja jestem bardziej znany niż Artur i też bym był faworytem w tej walce, to nie wiem o co chodzi za bardzo jego trenerowi. No ale co, no my boksujemy, robimy swoje, no i nie ma co się smucić nad Górskim, tak.
Mhm.
Tak, ale tak zupełnie poważnie już mówiąc, bo tutaj rozmawiałem przed chwilą z trenerem Chabrosem i on mówił, że szukacie wyzwań, no szukacie czegoś, jakichś walk, które zainteresowały polskich kibiców, bo faktycznie okładanie jakichś tam już teraz przysłowiowych Węgrów, Słowaków nic nie daje, a taka walka polsko-polska to mogłaby się sprawdzić jednak.
Tak, dokładnie, to by się na pewno sprzedało. Myślę, że kibice by byli zainteresowani taką walką. No powiedzmy, że no ja mam te 3 walki zawodowe, no ale mam no ponad 160-170 walk amatorskich. No boksowałem wszędzie na świecie, dalej boksuję, jestem bardzo aktywny. No i ta walka, którą miałem z Dariuszem Skopem, no to tak szczerze nic mi nie dała. Mogłem na nią tak szczerze nie trenować i by tak samo wyglądała, jak przeciwnik przyjechał pouciekać. No i no szkoda, szkoda, bo Kalisz...
Trener Chabros powiedział, że pijany byś z nim wygrał.
<laughs> Dokładnie, też tak sądzę i szkoda, bo Kalisz naprawdę zrobił na mnie wrażenie. Kibice naprawdę byli, tacy kibice z krwi i kości, byli no, podjarani tymi walkami, pełna hala była. No i szkoda, że ta walka moim zdaniem była najgorszą walką tego wieczoru niestety. No ale to nie obwiniam siebie, bo ja byłem dobrze przygotowany, tylko no szkoda, szkoda, że taki rywal.
To jeszcze zamykając ten temat, tutaj message do Artura, szybciutki do kamery.
Do Artura? Tak? Kurczę, jaki message. Artur, witam. Szkoda, że nie zaboksujemy. Może kiedyś będę miał takie finanse, żeby ci zaproponować taką mocną walkę, taką mocną garzę, ale tak jak już mówiłem, jak wygrasz ze mną, możesz dostać moją garzę pełną, bez problemu. No a ty mi nic nie musisz stawiać. Możemy zaboksować.
Dobra, to teraz przejdziemy do tego, co się wydarzyło w walce wieczoru, bo tutaj było zaskoczenie. Ty sparowałeś, znaczy nie wiem czy zaskoczenie, ale jednak Balski był faworytem, ty sparowałeś z Diablo przed tym pojedynkiem. Mówię, że bije mocno, natomiast niczym tam cię szczególnie mocno nie trafił, w sensie nie przyjąłeś nic, czułeś na gardzie te ciosy, to rozstrzygnięcie to było dla ciebie zaskoczenie?
Tak, najbardziej czułem na gardę. Tak jak też mówiłem, nigdy z Balskim nie sparowałem, nic nie robiłem, ale czułem, że no Diablo zapewne przez ten wiek słabnie z rundy na rundę. No i nie bije aż tyle ciosów z rundy na rundę.
No to się okazało troszkę inaczej, wydawało się, że to Diablo jednak się rozkręcił w końcówce.
Tak, dokładnie, bardzo zaskoczył, powiedzmy stary lis <laughs> zaskoczył. No i naprawdę myślę, że kibice też wygrali tego dnia, bo walka była super, jeszcze na polskie podwórko. No i jak najwięcej takich walk, tak, to będzie przyciągało ludzi do boksu.
Mhm. Co tam zrobił Balski źle w tej walce? Albo co zrobił Włodarczyk dobrze w tej walce? Poza tym lewym sierpem oczywistym.
Powiedzmy, że Balski, tak jak mówił już w wywiadach, jak oglądałem, to on często, powiedzmy, knockdownował i dobrze mu szło i nagle tracił koncentrację. Myślę, że bardzo duży brak koncentracji, bo z Diablo trzeba być czujnym każdą rundę. Tak samo jak z Babiczem, też go liczył. Chyba w pierwszej rundzie był knockdown, no i potem przegrał walkę.
No i co, z Radczenko też pływał pod koniec walki. No myślę, że musi popracować nad tą koncentracją, może z psychologiem jakimś sportowym. Myślę, że to byłoby na duże plus, no bo to jest dobry zawodnik, twardy i też w tym bridgerweight też nie ma wielu zawodników, to mógłby zrobić jeszcze tam furorę.
Słuchaj, może Balskiemu powinieneś wyzwanie rzucić, jak szukacie wyzwań.
Ja bym mógł zaboksować z każdym, tak szczerze, z Balskim też bym mógł zaboksować. Mam nadzieję, że w cruiser, w sumie bridgerweight też bym mógł, ale na cruiser się skupiam. No ale z Balskim no jak najbardziej, fajna walka to też by była, taki powiedzmy prospekt z starszym weteranem. No i co, myślę, że to by naprawdę zrobiło, dużo ludzi by to oglądało, szczególnie jakby była gala znowu w Kaliszu, no to to już się sprawdziło, że to działa.
Bo ty tak powiedzmy też, że nie przyszedłeś z lasu, że nie jesteś zawodnikiem kompletnie jakimś zielonym, który przychodzi na polski rynek i szuka dymów. Jesteś olimpijczykiem, jesteś najlepszym zawodnikiem w Polsce, jeśli chodzi o boks olimpijski w 9-2, tak? I sparowałeś przede wszystkim z całą czołówką polskich cruiserów, nie?
Tak, dokładnie. Ze wszystkimi sparowałem, oprócz, tak jak mówiłem, z Balskim. W Anglii też, jak byłem małolatem, to częściej sparowałem z zawodowcami niż z amatorami, bo no po prostu było mało zawodników w mojej wadze, a było więcej zawodowców. No to tak się też przełożyło. Może dlatego, tak jak gadałem z Łukaszem Furmanem, no to mówiłem, że umiem ten styl no, całkiem dobrze pozmieniać. Tak jak mówiłem, że ja mam za tydzień walkę na lidze, boks olimpijski, no i bez problemu to zmienię.
No widzisz, jest taki problem, że kibice narzekają często, że w Polsce boksują ze słabymi rywalami pięściarza, ty szukasz wyzwań.
No i ja lubię bardzo, tak, ja bardzo lubię emocje, jestem ambitnym zawodnikiem.
Nietypowy przypadek.
No nie ukrywam, że ja już w pierwszej walce zawodowej już bym mógł z kimś <laughs> mocnym walczyć, ale wiem, że ta gra tak nie działa, tak, to jest boks zawodowy. Najpierw budujemy coś, żeby boksować o coś większego, no ale no ja bym chciał, jestem bardzo chętny na takie mocne walki już teraz, tak, jakieś wyjazdowe, czy z mocnymi rywalami, lub z rywalami takimi, jak wspominałem już Górskiego, co nie, tak na czwartą walkę myślę, że to by idealnie wyszło.
Dobra, jakie dalsze plany? Bo to z tego co słyszałem, gala amerykańska nie wypali w twoim wypadku, bo robisz operację jeszcze, tak?
Tak, to 13 lipca mam lekką operację, wyczyścić trochę rękę. Już w sumie no, parę lat mam problem z ręką prawą, no ale boksuję z nią normalnie, tylko że wolałbym teraz to załatwić, jak będzie przerwa, bo po czerwcu w sumie już nic nie mam. No i w czerwcu mam albo parę meczów ligowych, albo taki IBA Pro. Nie wiem, czy słyszeliście o tym. Są takie gale, co IBA kiedyś robiła, czyli 6 rund. To nie jest wpisywane w boks zawodowy, ale to jest na podstawie walk zawodowych i ich jakby, jak to się mówi, zasad. No.
I z mocniejszymi rywalami niż Dariusz Skop.
Tak, dokładnie z mocniejszymi rywalami, co chcą wygrać przede wszystkim. Chcą rzucać ciosy i coś pokazać, tak, ale no niestety tak wyszło w tej walce, no i co? Mam nadzieję, że już nigdy w życiu nie dostanę takiego przeciwnika.
No to czekamy, a jesienią Artur Górski albo Adam Balski, tak?
<laughs> Fajnie by było, fajnie by było. Ja rzucam wyzwanie, zobaczymy, co Artur na to powie. Myślę, że fajnie to można rozpromować. No i co? Działamy, tak?
Bardzo.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich.